No i jak widzieliście, zjechał właśnie z lawety. E, obudziliśmy w sobie, właściwie to ja obudziłem w sobie stare dziecko, małe dziecko, bo kiedyś jak byłem mały, to takie koparki e, zdalnie sterowane to były moim marzeniem, to teraz mam. <laughs> Marzenie się spełniło. Otóż właśnie mechanizujemy się i rozwijamy w kierunku samowystarczalność, e, ponieważ mamy od cholery do roboty. Kopanie piwniczki, kopanie fundamentów pod stodołę, kopanie fundamentów pod wiatę, ogródka, przesadzanie drzewek, wykopanie łącznie około pięć, pewnie coś trzysta pięćdziesiąt pięćset słupków betonowych do ogrodzeń. Mamy tego od diabła, to kupiliśmy taką oto koparę. Od razu nadmienię, że materiał nie jest sponsorowany, żadna firma nie ma w tym żadnego udziału, nic mi nie płaci. Wszystko kupiliśmy za swoje pieniądze, bez żadnych zniżek, to jest Venomy, w ogóle żadnych zniżek nie da się wytargować. Więc prezentuję sprzęt, który właśnie do nas dojechał i zobaczymy tak naprawdę, co on jest wart. To jest moje pierwsze spojrzenie na ten sprzęt, więc chwilowo po prostu go najzwyczajniej się omówimy, z czego się to składa. To jest koparka NEX N dziesięć, Chińczyk oczywiście, który łącznie ze wszystkim osprzętem kosztował nas czterdzieści pięć tysięcy złotych. E, oczywiście brutto. E, no i to wszystko. E, kopara, jak widać, e, taka prosta, mini koparka w zasadzie. E, I teraz co? Rzucimy na nią okiem, pokażę, z czego się dokładnie składa.
Najpierw uwaga, bebechy, silnik, klapka otwierana. Otwiera się to, to na sprężynach do góry. Silnik, jak widzicie, to jest taki mały silnik w zasadzie od kosiarki. Ja nie jestem specjalnie mechanikiem, ale tu jest, widzę, a silnik jest chyba jednocylindrowy, o ile się nie mylę, Briggs and Stratton, benzynówka. Można go kupić silnikiem dieslowym, ale jest strasznie głośny, zdecydowaliśmy się na benzynówkę, która jest tysiąc złotych droższa. Silnik maleńki, tutaj jak widać, o, to pudło, to jest, wygląda na to na, na pompę hydrauliczną, która napędza całe toto. Tam jest olej hydrauliczny, tu jest olej silnikowy, tu jest zbiornik paliwa. Jak wygląda? Wygląda czysto, ale uwaga, diabeł tkwi w szczegółach, bo jak popatrzycie do środka, o, widać ruda, czyli rdza, już jest na całkiem nowym sprzęcie. Tej rdzy jest też trochę tutaj, jest też trochę tutaj. Ogólnie rzecz biorąc wygląda, o, jak popatrzycie na podwoziu, już tutaj to wszystko rdzewieje, pomimo tego, że to jest nowe, to już rdzewieje. No ale powiedzmy sobie szczerze, za te pieniądze, no to nic się innego nie kupi, jakakolwiek Kubota, J C B czy coś podobnego, to są koszty rzędu jakichś sto dwudziestu tysięcy. Tak wygląda to to z tyłu. Zamykanie klapy jest proste. Ciągniemy za fotel, pyk, zamknięte. Jak wygląda fotel i konsola? Fotel zwykły, zwykłe siedzenie, regulowane w przód i w tył, przy czym, przy czym ta regulacja jest praktycznie żadna. On jest w tej chwili w takiej pozycji najbardziej zbliżonej do, do pracy, więc no, nie jest to pozycja komfortowa. Musiałbyś mieć ręce co najmniej szympansa za długie, więc pracuje się raczej w pozycji siedzącej. Fotel prawdopodobnie przerobię, żeby on był trochę bliżej. Co my tu mamy? Mamy licznik motogodzin, nic specjalnego, po prostu licznik ile, a, ile pracuje, ile przepracowała koparka plus, plus wskaźnik akumulatora. Mamy wskaźnik oleju i wskaźnik akumulatora. Mamy włącznik świateł, tam jest światło, za chwilę pokażę. I mamy wentylator dołożony dwóch do chłodzenia kolumny i do chłodzenia silnika, jeśli jest zimno. Prawy joystick manewrujący do ramienia, lewy joystick manewrujący do ramienia. Dwie dźwignie przód, tył, poruszania gąsienicami, dźwignia przepustnica gazu, regulująca prędkość gazową. I teraz to jest ciekawostka, bo tutaj pod tym jest chyba kciuk.
Za chwilę dojdziemy, czyli podnoszenie, opuszczanie kciuka, a pod tym drugim pedałem jest obrót, e, obrót e, bez, niezależnego ramienia, bo jest, e, koparka ma jeszcze niezależnie skrętne, skrętne ramię. E, rzućmy teraz uwagę na mechanizm łychy. Jak widzicie, zwykła łycha koparkowa. Co fajne, ten siłownik główny odpowiadający za podnoszenie i dopuszczanie ramienia jest fajny, bo jest u góry. Można kopać na dole, tutaj nie będzie się siłownik, siłownik paprał. To jest główny siłownik, który porusza ramieniem w górę i w dół. Na prawym, o ile pamiętam, na prawym joysticku, ale ponieważ ja tego jeszcze w ogóle nie dotknąłem, dopiero się będziemy uczyć w następnym filmie, który, który jest gdzieś tutaj, to pokażę, jak to, jak to działa. Tu jest ramię, tu jest siłownik do obrotu ramienia, bo można, nie wiem do czego to będę wykorzystywał, prawdopodobnie rzadko kiedy, ale to ramię jest obrotowe, można kopać w tamtą stronę i w tą stronę można kopać prawie prostopadle do koparki. Yy, Tutaj jest drugi siłownik, ten, który odpowiada za prostowanie tej części ramienia i to jest chyba lewy joystick. Tutaj, to co widzicie tutaj, to jest kciuk. Ten kciuk bardzo fajnie się sprawuje, bo on razem z tą łychą albo z jakąkolwiek łyżką powoduje, że można chwytać różne rzeczy, na przykład belki drewniane, na przykład jakieś kamienie przenosić. To jest siłownik do kciuka, który go zamyka i otwiera i ten siłownik jest chyba albo pod prawym, albo pod lewym pedałem. Chyba pod prawym pedałem jest ten siłownik kciuka, ale to jak będziemy pracować, to się dowiemy, bo ja też dokładnie nie wiem. Tu jest cały uchwyt, no i, ły, no, no i łycha. Łycha i ten siłownik. Ten siłownik to jest siłownik od ramienia, a tu jest gdzieś pewnie, a tu jest jeszcze gdzieś siłownik od łychy. Na tych obrotach, a nie, to to jest siłownik od łychy. Wiecie co? A tak, to jest siłownik od ramienia. Widzicie, jaki ze mnie trąba? To jest siłownik, który prostuje, prostuje ramię, a ten siłownik zagina, zawajchuje mychę. A tu jest jeszcze lemierz z przodu, tam jest siłownik lemiesza. Lemierz chodzi do góry i w górę i na dół. I ogólnie rzecz biorąc, raz, że to jest do równania nawierzchni, ale nie spodziewam się, żeby tutaj jakoś wielkie, wielkie było potrzebne do pracy. Natomiast on wydłuża o dobre trzydzieści centymetrów długość, stabilność koparki, czyli punkt ciężko, środek ciężkości przenosi albo mocno do przodu, albo mocno do tyłu, w zależności od tego, jak się kopie, więc to jest do stabilizacji, do podparcia, do podparcia koparki. To jest rura do szybkozłączki, bo tu jest jakieś mocowanie na szybkozłączkę, takie, które pozwala łatwo i szybko rozłączyć to nawet nie wysiadając z koparki, oczywiście jak ma się wprawę, więc ta szybkozłączka powoduje duże ułatwienie w zakładaniu, zdejmowaniu łyżek. No i co ciekawe, jak popatrzycie Tu są, jest mnóstwo kalamitek do smarowania, mnóstwo, mnóstwo, no ale wiadomo, jak to w koparce. Jak popatrzycie, to tam są od lemiesza, tu jest od siłownika lemiesza, tu jest od siłownika drugiego, drugi koniec siłownika. Wszystkie punkty ruchome, jak popatrzycie, są na, na kalamitkach. Tu są od łożyska obrotowego i, i od czegoś tam jeszcze nie pamiętam, jest w instrukcji obsługi. Smaruje się co pięćdziesiąt godzin, jak sama instrukcja pokazuje, i co dwieście godzin te kalamitki. No i później każdy punkt ruchomy ma swoje albo kalamitki, albo smary. I wszystkie te punkty ruchome, jak popatrzycie, na każdym punkcie, na każdym punkcie ruchomym są kalamitki do smarowania. No i jest tego bardzo mnóstwo. I tutaj jeszcze są smary, smar wychodzi z kalamitek. Zwykłe ponoć smary do smarowania łożysk i do tego typu rzeczy lit, litowe. I jak popatrzycie, najważniejsze ponoć jest smarowanie tego wszystkiego. To jest mechanizm do uwalniania szybko złącza, do uwalniania łychy. Jeszcze nie wiem, jak działa, ale to będziemy dopiero sprawdzać. I tak to wygląda. Tu jest z bliska kciuk. Ten kciuk cały nie, nie, nie ma kolizji, jak widać. On się zamyka do łychy. I w ten sposób mamy, mamy chwytak. I no i co? I tu wielkiej filozofii nie ma. Węże. Wygląda to dość solidnie i okazuje się, że tutaj na, na ramieniu nie widać rdzy, nie widać żadnych śladów, żeby ruda gdzieś właziła. To ramię wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Sworznie śruby ponoć utwardzone. Wszystkie te śruby teoretycznie są dziesięć dziewięć, ale w praktyce, jak widzicie, to wcale nie jest dziewięć dziesięć dziewięć, a osiem i osiem. osiem i osiem to i tak są utwardzane śruby, więc nie jest, nie jest źle. Sworznie spodziewam się, że są podobnej, podobnej maści. Pewnie też osiem i osiem. No i tyle. Obejście jeszcze krótkie. A, jeszcze jedną rzecz zapomniałem, to jest lampa. Jak popatrzycie, tutaj jest lampa, która jest umocowana z przodu i ona oświetla miejsce pracy. Można to też kopać w nocy. Tak prezentuje się, tak prezentuje się koparka w całości, a jeszcze ma daszek, który przykrywa, nie ma kabiny. To jest wada albo zaleta. Z tyłu wygląda to to tak. Z boku wygląda to to tak. Myślę, że do wszystkich tych naszych prac ogrodowych dla dziadków, do takich rzeczy jak ta grządka na maliny, którą gdzieś widzieliście tutaj w tym filmie, która nas pokonała ze względu na kłopoty, na wszystko to, co musielibyśmy wypożyczyć, zapłacić, zdecydowaliśmy, że, że tą koparkę sobie kupimy i teraz będziemy mieli frajdę, bo teraz ją będziemy testować, używać i przede wszystkim będziemy mogli zrobić dużo, dużo więcej z tych naszych planów na przyszły rok, o których znów mówiłem w tym filmie, tak żeby to wszystko sobie e, zrobić. E, co z koparką kupiliśmy? Bo to jest ważne, ważny jest osprzęt. Jak widać, tutaj podstawowo zamontowana to jest taka łycha szeroka, to jest łycha osiemdziesiątka, skarpówka. E, Tutaj kupiliśmy oczywiście, kupiliśmy oczywiście dodatkowe łychy. To jest łycha czterdziestka, to jest łycha dwudziestka, bo mamy też kupę kopania pod wodę, pod węże wodne, więc kup-, kupiliśmy też łyżkę wąską i taką standardową do kopania w ogródku. Kupiliśmy wiertnicę. Wiertnica dwudziestka hydrauliczna. Mieliśmy możliwość albo wypożyczać wiertnicę za każdym razem, albo kupić po prostu wiertnicę. To kosztowało coś koło chyba dwóch tysięcy. Kupić wiertnicę podłączoną do koparki. Będziemy wszystkie te słupki wiercić taką wiertnicą. Także mamy cztery akcesoria. Wiertnicę, łychę dwudziestkę, łychę czterdziestkę, łychę skarpówkę i kciuk, bo tu jest ta trzecia sekcja hydrauliczna. To, co widać tutaj, to jest właśnie ta trzecia sekcja hydrauliczna, do której, która, którą ona jest, ta koparka jest wyposażona i właśnie można sobie podłączyć, można sobie było podłączyć pod nią kciuka. I żeby podłączyć, żeby podłączyć tą wiertnicę, to trzeba tego kciuka niestety odkręcić, ale nie trzeba go demontować. To znaczy trzeba ten zaworek zamknąć, tą śrubę odkręcić, z drugiej strony też i w to miejsce przykręcić wiertnicę, podłączyć ono to, można, można wiercić, a później można z powrotem podłączyć kciuka. Taką fajną niespodzianką jest jeszcze pudło. Co prawda przy tej cenie to w zasadzie niewiele robi, ale zobaczcie, że, że generalnie razem z koparką dostajecie też, dostajecie też takie pudełko ze sprzętem. O, nie ma tu właściwie nic specjalnego, ale jest taka całkiem fajna grzechotka, dość duża. I jakieś kombinerki, jakieś klucze oczkowe, śrubokręty, wkrętaki. No i sporo jeszcze takich różnych ciekawostek. Jest jakiś duży Francuz, <laughs> jest jakiś śmieszny młotek i są jakieś różnej maści klucze oczkowe i płaskie. Ładnie wyglądające, niby chromowanadowe. Zobaczymy, jak to, to się będzie sprawować. W każdym razie, w każdym razie miły dodatek. I tak te klucze płaskie, oczkowe, płaskie i oczkowe musiałem sobie kupować, a tak to już kupować nie muszę. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, wielkie, wielkiej rzeczy to nie robi, ale taki miły dodatek, miły zestaw gadżetów. No i to tyle e, celem wstępu koparkowego. Pamiętaj o subskrypcji w ogóle, jak się podoba. Koparkę niedługo zobaczymy w akcji. Decydowaliśmy się ten, na ten sprzęt pomimo kosztów. To jest połowa ceny, nawet mniej niż połowa ceny.
Jakiejś takiej koparki, mini koparki też z tej kategorii. Co ważne, to jest silnik chyba czternaście koni, czy, czy ileś, jeśli pomyliłem, to tu będzie w opisie dokładnie, na, nie w opisie, tylko na, na ekranie jest podana jego moc. Silnik benzynowy. A, i waga koparki to jest tysiąc sto kilo. Przeciętnie koparki te samej cenie kosztują około osiem, ważą około siedemset, osiemset kilo, ta jest jednak tysiąc sto kilogramów. Ma głębokość kopania, co ważne, do dwóch metrów, ze względu na ten siłownik, który jest do góry. No i nam w zasadzie do tego wszystkiego, co tu mamy, powinno wystarczyć. Jak się podobało, daj kciuka, daj lajka. Jeśli używa ktoś takiej koparki, to prośba od razu w komentarzu jakieś porady, co, co takie dla nowicjusza, jak taką koparką się poruszać. Jeśli macie jakieś rady dla początkujących, to chętnie skorzystam. Zasubskrybuj kanał, żeby widzieć, co się będzie działo z dalej z naszym siedliskiem, a ja już się nie mogę doczekać, kiedy kopar, na koparkę wsiądę i kiedy zrobię pierwsze kopania. Zabawa dużego dziecka za chwilę się zacznie. Do zobaczenia, trzymaj się, cześć.